Sztuka współczesna.
Dzień dobry, mam pytanie. Czy... Nie?
Nie wiem, jakieś nowe wystawy, obrazy i różne takie.
No, obrazy jakieś, tak.
Ja nie chcę się wypowiadać.
Cisza, cisza.
A, proszę
Chodzi o sztuki wizualne?
O wizualne. A coś słyszałam, tylko że teraz nie mogę sobie <laughs> przypomnieć.
Nie.
Dziś nie.
Nie, nie, raczej nie.
Niekoniecznie.
Raczej nie.
Dla mnie nie, ale dla innych może.
No na pewno.
Tak? Tak, z pewnością.
Myślę, że tak.
No, uważam, że tak.
Tak,
tak.
Nie wiem, nie pamiętam, ale pamiętam, że gdzieś widziałem, że tylko że coś mi coś mówi.
Właśnie tak zwracałem uwagę, to kiedyś była jakaś galeria.
Tutaj, tak?
Była kiedyś jakaś.
I to była galeria czy sklep z antykami?
Coś takiego, nie pamiętam, ale obrazy były. Już nie pamiętam. Ale było coś takiego. Ale widzę, teraz sprzedają to złoto tylko.
Nie mieliśmy okazji.
Dużo nie ma z takich miejsc związanych ze sztuką współczesną, więc jak najbardziej tak.
Wydaje mi się, że Szczecin mógłby mieć takie miejsce jednak. Tak, myślę, że tak.
Przydałoby się.
Myślę, że dobrze by było, gdyby powstało.
Tak.
Jest wielu młodych ludzi, którzy po prostu chcą się wyrazić i no myślę, że taka galeria byłaby czymś dobrym, bo chcą się wyrazić, chcą coś zaprezentować, coś od siebie i no nie mają w sumie gdzie na przykład tego wystawić.
Myślę, że w Szczecinie jest dużo osób, które są związane ze sztuką albo interesują się sztuką, więc myślę, że im więcej takich akcji, im więcej takich miejsc, tym lepiej.
Jeżeli chodzi o statystycznego mieszkańca miasta, który się interesuje takimi rzeczami, to uważam, że to bardzo dobrze.
No, w Szczecinie rzeczywiście jak najbardziej, jakby taka, taka galeria powstała, to, to myślę, ja bym był zadowolony.
Będzie potrzebne. Na pewno.
Ja jestem jak najbardziej za tym. Oby jak najwięcej tego typu inicjatyw w Szczecinie.
No oczywiście, że tak. Jak jakaś nowość dla młodzieży chociaż.
Byłabym naprawdę za.
To było bardzo dobrze, cały ciąg byłby. Cały ciąg w środku miasta.
Remontować, to będzie ładna galeria.
I Szczecin powinien mieć takie piękne właśnie y, jakieś mm, miejsca, gdzie ludzie mogliby coś tam zobaczyć. Ktoś przyjeżdża z innego miasta i mógłby zobaczyć, proszę, to jest wizytówka Szczecina. Pięknie by to wyglądało.
Sztuka może, może zachwycać. Ludzie, którzy wbrew pozorom najpierw mogą się zniechęcić do pewnych rzeczy, potem jeżeli dalej w to pójdą, nie zniechęcą się na pierwszy raz, mogą dalej odkrywać w niej coś zupełnie nowego.